Żebym wiedział, kim był Sif. I czym jest Darkwood Garden. <laughs> O, o, o bardziej opisz, jak to wygląda. Bo tych miejscówek znam tylko Firelinka. Nazwy. I po prostu cmentarz. Trzeba, dobra. Na pewno lubię wyzwania. Aha. No wiesz, mógłbym być osobą pierwszą grającą w Dark Soulsa i od razu wziąć kurwa magika. A. No i git. I teraz takie w głowie. Skąd on kurwa wiedział, że tam trzeba zejść? <laughs> Wszyscy. Nie widzisz tego, nie widzisz nic. To jest dobre pytanie. Na chuj ci w dupę. <laughs> No. Tego typu. Nowy poziom. Coś mogę? Nie wiem, czy tu się opłaca robić duszę przy tym ognisku. Najlepszy tekst, jaki jest w tej grze. Wspaniały widok na wprost. Normalnie i na tapetkę. Skin. Dole. Wchodzimy. Kurwa, nie trzeba było wchodzić teraz. Trzeba było sobie toporek wziąć na ten. Dobra, biegnę, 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 biegnę i cię zepchnę. Tu cię zepchnę, kolego. Mhm. Nie ma mechaniki spychania, tak? No, nic nie wiem. Nie mam pojęcia, jak go zepchnąć. Po prostu wiem, że się da. Cicho. Wiem, że jakoś trzeba na ten most po prostu. I on gdzieś tam spada. Od jakiegoś hitboxa swojego.
Nie! To nie tak, że kiszak na poradniku tam kurwa spadł. Bo tam ko- od kogoś można coś kupić. Ale może nie tutaj. Do tej pory mi się sprawdzał ten toporek. Dobra, spróbuję tego. Ty, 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 ty. Nie, nie, nie. Cicho. O kurwa. Ej no. Pierdolnij w niego. O, no i super. <laughs> Cinema. Mamy to, mamy to. Jestem gotów. <laughs> Mamy to, proszę państwa, mamy. Teraz będzie tylko łatwiej, nie?
Jak nic. O kurwa, ale widoki. Coś w tym stylu. Ale pik. Dobra, ja dziękuję za oglądanie. Nie no, szczerze? Nie spodziewaliście się tego, nie? No trochę na oszustwie, nie? Ale... A chcesz mnie zabrać z powrotem? Aha, tak się da. Kurwa! Tam gdzieś ognisko pewnie będzie. Nie wiem, mogę wrócić od razu? Nie sądziłem, że tak się da. Wracaj tam, ale już? No dobra, przepraszam. <laughs> No jaki U F O? No już, już. <clears throat> Można popinąć? <laughs> Ale znowu zobaczymy Anor Londo. No, to było specjalnie, tak? No. Jaki U F O? To było wszystko zaplanowane. No i ciul, i zobaczysz jeszcze tysiąc dwa razy. Lepsze to niż tysiąc, tak? No ale ja to bardziej patrzyłem na te dusze, ile ich mam i chciałem się wrócić. Dlatego tam poszedłem. Przecież tu od razu dostanę wpis od pierwszego lepszego moba, którego spotkam.
No od niego na przykład. On jest trzy razy większy niż tamten, którego ominąłem. I wy mi mówicie, że mam nie wracać. Idę, idę. No i mamy ognisko, proszę państwa. Jak szybko znalazłem. Dziękuję. Bardzo szybko znalezione, tak? No, nie, co ja zrobiłem? Dziękuję, dziękuję. To tak, co ulepsza? Ja tu czuję, że coś parę razy tu pospadam. Tu jest ognisko? A, ważne, że on zginął też. Bloodborne z D L C, aha. A ty kim jesteś?
Well,
<gasps>
Beautiful ladies.
the lost city of Anor Londo, chosen one. If you seek Lord Gwyn's old keep, exit here and head straight yonder. If you are the chosen one, a revelation shall visit thee. What follows thereafter depends upon you.
Ja nie mogę, no. Czym jestem dalej, tym kurwa głupszy. <laughs> To nie jest możliwe. No nie. Idę po wodę. Też ktoś chce? <laughs> Sorry za śmiech, nie? Też swój. Ale chyba mam taką samą reakcję jak wy teraz trochę. No kurwa. Mamy duszę. A, nie mamy.